W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Siostry i bracia, tymi słowami rozpoczynamy to wielkopostne orędzie. Kolejny już raz. Posypani w środę popielcową popiołem na znak pokuty przez kapłana, stajemy w dzisiejszą niedzielę w duchu pokory przed Bożym Majestatem, aby rozpocząć nasz osobisty Wielki Post. To nie jest zwykły czas w życiu nas ludzi. Wielki Post, siostry i bracia, przeżywany w jedności z Bogiem, jest jak nowy początek, który otrzymaliśmy od Boga, jak nowa droga, którą Bóg nam wskazuje, byśmy bezpiecznie dotarli do celu. A tym celem dla każdego wierzącego w Chrystusa staje się tęsknota za radosnym przeżyciem Paschy Zmartwychwstania, która jest zwycięstwem naszego Pana Jezusa Chrystusa nad kusicielem, nad szatanem, nad śmiercią. Wielki Post to czas, w którym w sposób szczególny Bóg kieruje do nas zachętę, byśmy podjęli trud prawdziwego nawrócenia, byśmy całym swoim sercem wrócili na drogę prawdy i Bożego pokoju. Nasze spojrzenie w tym świętym czasie częściej niż zwykle to czynimy, spoczywa na krzyżu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tak wielu z nas wyrzuca w dzisiejszych czasach krzyż Chrystusa ze swego serca, tak często wyrzuca ze swego domu, z miejsca pracy, z przestrzeni życia, obawiając się cierpienia, obawiając się, by znak naszego zbawienia nie sprowadził na nas, na nasze życie tego wszystkiego, co przeżył On, nasz Zbawiciel Jezus Chrystus.
Jezus na, zamiast, jednak zamiast usuwania Jezusa z naszego życia, jednak zamiast usuwania Go z naszej przestrzeni, w której się poruszamy, powinniśmy pamiętać, a szczególnie w czasie Wielkiego Postu, że krzyż Chrystusa należy mocno z wiarą obejmować, mocno tulić do swego serca, bo umiłowani tylko w krzyżu, w zrozumieniu, właściwym zrozumieniu jego sensu, jego wagi, jest nasze zbawienie. Dlatego w tym mrocznym czasie, pełnym niebezpieczeństw różnorakich, również tych związanych z pandemią, epidemią ciężkiej choroby, w czasie mrocz-, mrocznym dla współczesnego świata tak bardzo każdy człowiek potrzebuje nade wszystko duchowej pomocy, którą daje Bóg również w łasce przeżywania tajemnic Wielkiego Postu. Przeżywając go z Bogiem i dzięki łasce Bożej, będziemy mogli na nowo odkrywać prawdy, dzięki którym głębiej przeżyjemy prawdziwe zjednoczenie z Bogiem. Dlatego nie możemy się dać przestraszyć. Nie lękajcie się, siostry i bracia, niczego, co zagraża współczesnemu światu, co zagraża współczesnemu człowiekowi, bo jeżeli zawierzyliśmy Chrystusowi, jeżeli w naszej duszy płynie prawdziwie Chrystusowa wiara, to nic nam nie grozi. Bo jeżeli Bóg z nami, któż przeciw nam? Nie pozwólmy zamknąć naszych świątyń. Nie pozwólmy zamknąć świątyń naszych serc na Eucharystię, na codzienną modlitwę, na to, by to właśnie tutaj wypraszać potrzebne łaski i bezpieczeństwo dla naszych rodzin, dla nas samych, dla naszego narodu i całego świata. Temu niech więc sprzyja rozpoczęty w Środę Popielcową czas Wielkiego Postu, wraz ze wszystkimi duchowymi ćwiczeniami, codziennymi rozważaniami wielkopostnymi, dniami skupienia, świętymi rekolekcjami przeżywanymi we wspólnotach, małych wspólnotach i większych wspólnotach parafialnych oraz dziedzictwem ducha, niesionym w wielowiekowej tradycji pięknych i jakże głębokich nabożeństw pasyjnych. Najmilsi, Wielki Post jest czasem sprzyjającym zintensyfikowaniu życia duchowego poprzez święte środki, jakie oferuje nam Bóg poprzez posługę wspólnoty Kościoła. Pan, który podczas czterdziestu dni spędzonych na pustyni przezwyciężył podstępy kusiciela, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, wskazuje nam dzisiaj na powrót drogę, którą trzeba pójść, którą trzeba przejść. Drogowskazami na tej drodze ku naszemu osobistemu nawróceniu są nade wszystko post, modlitwa i jałmużna. Przez modlitwę, szczególnie w Wielkim Poście, mamy rozwijać osobistą więź z Bogiem Ojcem, który jest w niebie, jako ze swoim najlepszym przyjacielem. Modlitwa powinna stać się najważniejszym momentem w każdym naszym dniu, by w niej, bo w niej spotykamy się z tym, który sam jest naszą nagrodą oraz obraz i podobieństwo, którego na obraz i podobieństwo którego zostaliśmy stworzeni. Ponieważ w naszym dążeniu do Boga nieustannie doznajemy do ograniczeń wynikających z naszej ułomnej, słabej natury, otwiera się przed nami przestrzeń postu. Ten, kto pości, uznaje swoją ludzką słabość. Uznaje, że jest człowiekiem ograniczonym. Otwiera się na moc pochodzącą od Boga. Bóg przychodzi z pomocą naszej słabości, zawsze wybiera, co w oczach ludzkich uchodzi za niecne, po to, żeby objawić swoją Bożą moc. Kto pości, siostry i bracia, odmawia sobie rzeczy niezbędnych, uznaje, że żyje dzięki miłości Boga. Prawdziwy post wynika więc z modlitwy, z głębokiej, osobistej więzi z Panem Bogiem. Odmawiając sobie pokarmu w ofierze postnej, człowiek wyznaje wiarę, że żyje dzięki Bogu. Odmawia sobie pokarmu nie po to, żeby kolejnego dnia zjeść podwójnie, albo żeby zaoszczędzić na ekskluzywne wakacje lub na jakąś inną przyjemność, ale odmawia sobie tego po to, by dać na jałmużnę.
W tradycji biblijnej oraz Kościoła czasów apostolskich jałmużna była postrzegana jako powinność. Również i dzisiaj z obowiązku jałmużny nikt z nas nie jest zwolniony. Przykładem czystej jałmużny jest ofiara ubogiej wdowy, która stała, składa się na ofiarę dwa pieniążki, które stanowiły całe jej utrzymanie. Najmilsi wdowa ofiarowała z tego, czego nie miała. Ofiarowała więc całe swoje życie. Jej jałmużna stała się więc wzorem aktu najwyższego miłosierdzia, bo podzieliła się wszystkim, co miała w swym życiu. Natomiast ten, który ma, kto z łaski Boga jest obdarowany mieniem, majętnościami, oddaje to, co powinien oddać. Dla, dla niego jałmużna jest powinnością. Siostry i bracia, jakże często nie rozumiemy sensu przeżywania Wielkiego Postu. Jakże często z lekceważeniem podchodzimy do tego wszystkiego, co Bóg pragnie darować nam w tym świętym czasie. Dary te spływa, spłyną do naszych dusz, o ile tylko otworzymy nasze serca na działanie Jego boskiej łaski. Wielki Post sprzyja również odnowieniu siebie, które może dokonać się w spotkaniu z Chrystusem żyjącym w tajemnicy Najświętszej Eucharystii, w Jego świętym Słowie, w pozostałych sakramentach świętych oraz ciągle żyjącym w naszych bliźnich. Niech Duch Święty prowadzi nas do podjęcia prawdziwego wysiłku, którego celem będzie odbycie takiej duchowej pielgrzymki mojego osobistego nawrócenia. Nawrócenia do odkrywania na nowo wartości i potrzeby życia duchowością eucharystyczną, rozmyślaniem nad tajemnicą Boga, który stał się dla nas więźniem tabernakulum, aby pozostać z nami aż do skończenia świata, aby być ochroną przed grożącymi nam niebezpieczeństwami. Dlatego nie, niech nikt nie waży się ograniczać nam dostępu do świątyni, do kaplic, do Najświętszego Sakramentu, do Komunii Świętej przyjmowanej zgodnie z tradycją w sposób najbardziej uświęcony, przepełniony pokorą, przepełniony również tym, co nazywamy właściwą pobożnością, czyli podawaną przez kapłanów do naszych ust. Niechaj dar Ducha Świętego prowadzi nas również w tym świętym czasie Świętego Wielkiego Postu do nowego odkrywania znaczenia Słowa Bożego w naszym życiu, którego słuchanie daje nam łaskę posłuszeństwa wobec Boga oraz dar oczyszczania z grzechów, które nas zaślepiają. Niech czas świętego Wielkiego Postu stanie się również okazją do znalezienia potrzeby służenia Chrystusowi, który jest obecny i ciągle żyjący w braciach potrzebujących naszej pomocy. Módlmy się za siebie nawzajem, abyśmy uczestnicząc w zwycięstwie Chrystusa umieli otworzyć nasze drzwi dla osób słabych, ubogich i potrzebujących. Wówczas będziemy mogli w pełni żyć i świadczyć o radości paschalnej. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba.